Serwus. Dzisiaj chciałabym Was poczęstować takim tutorialem, nazwijmy to, do rzeczy, którą niedawno dopiero sama odkryłam. Wiem, że Pleasant Sims chyba ma podobny filmik na ten temat, ale nie weszła kompletnie we wszystkie szczegóły czego taniego kupowania na The Sims 3 Store. Ci, którzy śledzą mój kanał, wiedzą, że ostatnio gram w Simsy 3 całkiem sporo. No i społeczność simomaniaków też wie, że Sims 3 słynęło z tego, że miało duży sklep, w którym było dużo drogich rzeczy. Ekskluzywnego kontentu, niedostępnego w dodatkach ani w niczym takim. Ale czy wiecie, że The Sims 3 Store ma tak często tak dobre promocje, że autentycznie istnieją osoby, które mają wykupiony cały sklep i wcale nie wydały na to fortuny życia? Zacznijmy od tego, że The Sims 3 Store oczywiście oferuje bardzo wiele promocji, o których jakby wiadomo z góry, tak? Mamy tutaj Zaproponuj mi coś, czyli maszynę, która generuje nam własne spersonalizowane oferty. Mamy dzienne promocje, do których zaraz przejdziemy, bo jest to jeden z najważniejszych elementów naszej układanki taniego kupowania w The Sims 3 Store oraz kolejny kluczowy element, czyli uzupełnij swój zestaw. Jeśli chodzi o Zaproponuj mi coś, jest to po prostu maszyna, która 5 razy dziennie może Wam wygenerować ofertę ze specjalną zniżką. Trzeba uważać, bo ona nie bierze pod uwagę innych zniżek, na które się kwalifikujemy. Więc trzeba się zawsze przyglądać temu, co ona nam oferuje, czy na pewno nam się to w ogóle opłaca. Zwłaszcza, że maszyna wprawdzie nie poda nam pojedynczych elementów, które już posiadamy, ale na przykład może nam zaproponować zestaw, którego elementy już posiadamy i nie zauważy tego, że już posiadamy te elementy. Jeśli poprosimy maszynę, żeby nam coś wygenerowała, to po chwili myślenia
Lasu, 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 lasu.
zaproponuje nam ofertę. Powie nam wprawdzie, ile teoretycznie oszczędzamy, ale tak jak mówiłam, może się okazać, że z innych względów te rzeczy tak naprawdę możemy mieć taniej. Mam teraz godzinę czasu, żeby się zdecydować, czy chcę, czy nie chcę zakupić te rzeczy. A jeśli wiem, że na pewno nie chcę, to mogę poprosić o kolejną ofertę. Co ważne, nie mogę się cofnąć do poprzedniej oferty, więc jeśli poproszę o kolejną albo minie ten czas, to już nie mogę do tego wrócić. Jedyne, na co trzeba koniecznie zwrócić uwagę, to fakt, że istnieje ograniczona pula przedmiotów, które są dostępne tylko poprzez opcję Zaproponuj mi coś. W związku z tym poniższych przedmiotów nie da się uzyskać w żaden inny sposób niż losowo i w ogóle z jakimś kompletnym fartem trafić na nie poprzez te opcje. Ale to nie Zaproponuj mi coś jest największym po prostu tutaj zaskoczeniem, jeśli chodzi o kupowanie rzeczy w The Sims 3 Store. Przejdźmy zatem dalej do dziennych promocji. Jak zapewne wiecie, dzienne promocje to po prostu konkretne oferty, ograniczone czasowo, zazwyczaj bardzo duże. Jak widać tutaj 64%, wprawdzie jest to dzbanek z kwiatami, więc jakby ta oszczędność jest niewielka, bo przedmiot jest niewielki, ale czasem są to całe zestawy przedmiotów i tak dalej, i tak dalej. Oferta zmienia się mniej więcej co 2, 2,5 godziny, czasem 3, różnie to bywa, czasem jest krótsza, czasem dłuższa. Zazwyczaj są to 2 godziny, ale zdarzają się, tak jak mówię, wahania. I wydawałoby się, że bardzo ciężko jest śledzić to na bieżąco, ponieważ okej, oferta trwa 2 do 3 godzin powiedzmy i widzimy dwie oferty do przodu, więc w najlepszym razie możemy na przykład trafić na końcówkę oferty, że skończy się nam za 5 minut, będziemy widzieć dwie do przodu i za 10 minut sobie sprawdzimy i będziemy wtedy widzieć jeszcze trzecią. No ale doba ma 24 godziny, więc to oznacza, że teoretycznie, żeby sprawdzać wszystko, musielibyśmy wchodzić co najmniej 4 razy dziennie na store, co kompletnie nie ma sensu. To nie jest event na słodkim flircie, żeby nastawiać budzik, żeby sprawdzić store. Jak w takim razie efektywnie korzystać z tego systemu? Na szczęście, jak się okazuje, Simomaniacy to potężni ludzie i utworzyli całą po prostu instrukcję, jak korzystać z dziennych ofert oraz stworzyli tabelę z dziennymi ofertami i przewidywanymi czasami ich wystąpienia. Skąd w ogóle dane do tej tabeli? No jak się okazuje, od wielu lat tak naprawdę te oferty powtarzają się w dokładnie takim samym cyklu, przewidywalnym. Tak jak mówiłam wcześniej, zdarzają się przesunięcia o godzinę, o pół godziny, przez to, że te oferty nie zawsze trwają 2 godziny, ale generalnie jest to przewidywalne co do pół godziny. A biorąc pod uwagę, że oferta trwa standardowo 2 godziny, no to zawsze trafimy, jeśli będziemy się trzymać tej tabeli. Pokazuje się nam tutaj, która konkretnie teraz oferta jest aktualna. Możemy nawet sprawdzić, jest to dzbanek z kwiatami. Zgadza się, jest to dzbanek z kwiatami. Następny będzie Country Living. Zgadza się, życie na wsi i tak dalej, i tak dalej. Numer w rotacji. Tak jak mówiłam, rotacja jest stała, więc przypisano jej elementom też stałe numery, żeby było to łatwiej śledzić. Kolejna ważna sprawa to podczas gdy rzeczywiście te oferty są dobre generalnie z dziennych promocji, to nie warto rzucać się na pierwszą lepszą. Na przykład zobaczcie tutaj, że Country Living ma zielony znacznik i w procentach możemy podejrzeć, że jest to 74% zniżki. Jeśli Ctrl FM wyszukamy sobie Country Living, to możemy zobaczyć, że w styczniu będzie kolejna promocja na życie na wsi, ale będzie to jedynie 55%. I dlatego znacznik tutaj jest żółty, że jest to średnia oferta. Wracając jednak do początku listy, biorąc cały czas za przykład nasze życie na wsi, możemy teraz przesunąć się do naszej strefy czasowej, czyli Europa Środkowa. I teraz wiemy, że o 13:30 powinna zacząć się promocja na życie na wsi. Start wyprzedaży za 22 minuty, czyli się zgadza. Nawet tutaj możemy podejrzeć dalsze informacje pod tytułem, do jakich kompilacji na przykład ten zestaw należy. Poza tym dowiadujemy się też, w jakich innych momentach w rotacji jest promocja na dany zestaw i czy jest taniej, czy drożej. Tak jak wiemy, numer 103 w rotacji, na którym jesteśmy teraz. I widzimy tutaj, że 103 numer rotacji i 450 to jest ta sama zniżka na zestaw Życie na wsi. I cena jest mniejsza wtedy niż jeśli kupimy Życie na wsi podczas 384 pozycji w rotacji i jeszcze mniejsza niż gdybyśmy kupili podczas 927 i jeszcze mniejsza niż podczas 36 pozycji w rotacji. Nie jest tutaj wprawdzie napisane jeszcze, zanim się zacznie wyprzedaż, ile dokładnie będzie kosztować Życie na wsi, ale tak jak widzimy tutaj, normalnie Życie na wsi kosztuje 1500 simpointsów, a na promocji będzie kosztować 390, 74% zniżki. Natomiast, co bardzo istotne, nie jest to jedyny sposób, żeby obniżyć tę cenę. Muszę się wylogować. Życie na wsi, prawda, kosztuje 1500 simpointsów. To teraz się zaloguję. Haha, teraz nagle życie na wsi kosztuje 1325 simpointsów.
Jak do tego doszło?
Mianowicie wchodzi tutaj ostatni element układanki taniego kupowania w store, czyli uzupełnianie zestawu. Twoja cena zależy od liczby obiektów z zestawu, które już posiadasz. Im więcej ich masz, tym większa zostanie zastosowana zniżka. Ale czy wiecie, że istnieje specjalna metoda, żeby jak najefektywniej zdobywać te zniżki na uzupełnij swój zestaw? Jeśli mamy zestaw, z którego czegoś nie posiadamy, no ja posiadam jedną rzecz z życia na wsi, możemy obejrzeć wszystkie obiekty tutaj na dole i znaleźć najtańszy. W moim przypadku była to właśnie ta półka. Na przykład zakładam, że ten dzbanuszek będzie tani. Jak widzicie, ten dzbanuszek kosztuje 28 simpointsów. Zapewniam Was, że kupienie go obniży cenę zestawu właśnie o około 200 simpointsów. No, niecałe. Jak i dlaczego to działa aż tak gwałtownie, że wydając 20 simpointsów oszczędzamy ich 200? Mianowicie simomaniacy metodą prób i błędów doszli do wniosku, że jest na to formuła konkretna, chociaż czasem minimalnie różnią się w niej procenty, ale nadal. Uruchomienie opcji uzupełnij swój zestaw poprzez właśnie posiadanie jakiegokolwiek obiektu z tego zestawu powoduje, że store kalkuluje dla nas nową cenę w ten sposób, że bierze 90% ceny całego zestawu, a od tego odejmuje 90% ceny pełnej przedmiotu, który już kupiliście osobno. Sumarycznie, jeśli się zagubiliście, żeby najtaniej kupić zestaw konkretny, trzeba najpierw w niego wejść, obejrzeć przedmioty w tym zestawie, znaleźć najtańszy z nich. Możemy sprawdzić na rozpisce, czy któryś przedmiot z tego zestawu kiedyś jest na promocji jakiejś gwałtownej, bo tak też może być. Kupić ten najtańszy przedmiot, który automatycznie nam uruchomi nam promocję uzupełnij swój zestaw. I co dalej? Uzupełnij swój zestaw łączy się z dziennymi ofertami. To nie są wykluczające się promocje. To oznacza, że moja cena życia na wsi nie będzie wynosić 390 simpointsów. Moja cena życia na wsi będzie jeszcze niższa, dlatego sprawdzimy to za 20 minut, kiedy życie na wsi wejdzie na promocję. Mi akurat na życiu na wsi zależało, więc kupiłam rzeczywiście w pełnej cenie najtańszy możliwy przedmiot z tej listy, ale gdyby nie zależało mi na czasie, a chciałabym po prostu wydać jak najmniej simpointsów, to mogłabym teoretycznie właśnie zaczekać, aż któryś przedmiot jest na promocji, kupić go na promocji i dopiero potem zaczekać na dużą promocję na życie na wsi. Fakt, że dzienne promocje czy dzienne oferty łączą się z uzupełnij swój zestaw, sprawia, że wbrew pozorom da się wykupić cały sklep The Sims 3 Store. Jeśli naprawdę zależy Wam na wykupieniu całego store, a nie macie zbyt dużo rzeczy kupionych, na forum The Sims jest nawet wątek, czy kilka wątków wręcz, pod tytułem w jakiej kolejności co kupować, na której promocji, w której rotacji, żeby wykupić cały store. Tutaj są całe metody kaskadowe, jak wykupić coś konkretnie. Najbardziej prominentnym przykładem jest kaskada Animals Abound, która sprawia, że otrzymamy przedmioty dla toddlerów za 6000 pointsów, wydając 400 pointsów. To jest absurd. The Sims 3 wcale nie było skokiem na kasę, rozumiecie to? Jak w ogóle jest to możliwe, że coś za 6000 możemy <laughs> dostać za 400? Z czego to wynika? Z kumulowania dziennych zniżek i uzupełnij swój zestaw, który, tak jak mówiłam, uruchamiam kupując jeden najtańszy przedmiot, który też możemy kupić na dziennej zniżce, z kupowania tego wszystkiego w odpowiedniej kolejności i z faktu, że niektóre zestawy i kompilacje się ze sobą przeplatają w The Sims 3 Store. Wróćmy do wątku ogólnego, a nie o tej konkretnej kaskadzie, którą możecie sobie przetestować. Znajdźmy jakiś taki dobry przykład. Klasyki zabójców. Krótki przykład, a bardzo dobrze obrazuje, o co chodzi. Jeśli zależałoby nam na tym zestawie, moglibyśmy oczywiście wpisać sobie w wyszukiwarkę nasz Killer Classic i zobaczyć, kiedy ten zestaw jest na promocji. I jak widzimy, numer 892 w rotacji to jest właśnie cały zestaw Killer Classic i jest on wtedy na 62% zniżce, czyli wydalibyśmy na niego 456 simoleonów. Ale wiedząc o tym, że promocje się wiążą ze sobą, możemy być cwani i najpierw kupić na dziennej ofercie samego krowokwiata za 186 simpointsów. Normalnie krowokwiat kosztuje 706, ale wtedy jest na promocji za 186. Krowokwiat uruchamia nam w ten sposób uzupełnij swój zestaw. Ponieważ sam w sobie jest tak naprawdę bardzo drogi, to ten procent dodatkowy zniżki jest dość wysoki, a jeśli dodamy do tego dzienną ofertę zestawu, w którym jest krowokwiat, nagle okazuje się, że zestaw dostaniemy za darmo. Czyż to nie jest niesamowite? Jest tu wiele takich bardzo krótkich właśnie przykładów, gdzie wydając 422 simpointsy dostajemy rzeczy za 1782, albo właśnie to z tą kaskadą zwierzęcą za 400 simpointsów dostajemy rzeczy za 6000. Opcje są nieograniczone. Jeśli naprawdę zależy Wam, żeby wykupić cały sklep, no to tu macie po prostu dosłownie tutorial, jak to zrobić po kolei. Albo jeśli jesteście tak jak ja, zależy Wam tylko na konkretnych rzeczach ze store, najpierw po prostu zastanówcie się, co chcecie mieć, wyszukajcie to na rozpisce, czy to w ogóle występuje w dziennych promocjach. Następnie, jeśli jest to cały zestaw, a często tak jest, bo zestawy zawierają w sobie kilka ekskluzywnych elementów, to możemy po prostu wyszukać na tej liście, czy jest jakiś tani sposób, żeby to wykupić. Nie musicie za tym podążać. Możecie też po prostu z tą wiedzą, którą ja Wam przekazałam, wyszukać najpierw tylko jeden przedmiot z tego zestawu, czy występuje na jakiejś promocji, która się bardziej opłaca, a jeśli nie, to kupić po prostu najtańszą możliwą rzecz z tego zestawu, tak jak ja Wam pokazałam, kupić po prostu jakiś tani wazonik, tanią półkę i tak dalej. Ja jak odkryłam, że rzeczywiście istnieje coś takiego, to po prostu spędziłam chyba godzinę czy dwie nad tą rozpiską, przeglądając sobie store na drugiej karcie, zapisując sobie, co bym chętnie kupiła, sprawdzając, czy jest to na promocji, sprawdzając potem, czy zaczekać najpierw z kupnem właśnie jednego przedmiotu na innej promocji, żeby uruchomić sobie, uzupełnić swój zestaw, albo czy mam kupić w pełnej cenie najtańszy przedmiot, żeby uzupełnić swój zestaw potem. Jest to po prostu wielka piramida zniżek, dosłownie. Bardzo polecam, jeśli macie czas, jeśli Was to interesuje, jeśli po prostu chcecie wejść w kupowanie w The Sims 3 Store, przeczytać sobie cały ten wątek. Jest tu mnóstwo tematów. Ja nie poruszyłam wszystkiego, bo w ogóle nie ma jak. Chcę, żeby ten filmik, mimo tego, że będzie skomplikowany, żeby był przynajmniej choć trochę przystępny, żeby tak naprawdę służył jako takie wprowadzenie do kupowania tanio rzeczy w The Sims 3 Store. Za 16 sekund kończy się promocja na dzbanek z kwiatami i zacznie się promocja na życie na wsi. I zaraz zobaczymy, w jakiej cenie kupię życie na wsi. I potem zrobimy krótką kalkulację, ile na to wydałam w sumie simpointsów. Jak widzicie, tutaj jest napisane 390 simpointsów, czyli zgodnie z tabelką, która się jeszcze nie odświeżyła, żeby napisać, że jest obecna promocja inna. Ale ten panel, jak zresztą informuje nas sama strona, nie widzi, czy kwalifikujemy się na uzupełnij swój zestaw, więc wejdźmy na stronę przedmiotu.
Jak widzicie, ja wydam 325 simpointsów. Biorąc pod uwagę, że wcześniej kupiłam półkę chyba za 25 albo za 30, nie jest to chyba w tym momencie aż tak istotne, ile dokładnie ta półka kosztowała. No to widzicie, że okej, nie oszczędziłam wiele, ale oszczędziłam jakieś 40 simpointsów jeszcze, tak? Nie jest to dużo, ale z czasem im więcej mamy rzeczy w store, im więcej mamy jakichś pojedynczych przedmiotów, które potem są częścią zestawu, które z kolei to zestawy są częścią jakiejś kompilacji i tak dalej, i tak dalej, tym bardziej te zniżki kaskadowo rosną, tak jak mówi nam sama nazwa tej całej kaskady ze zwierzątkami. No więc kupmy życie na wsi. Za 325 simpointsów plus jakieś 30 zamiast za 1500. I się udało. Uwaga, przy okazji, bo przed chwilą miałam zawał znowu mikro. <laughs> Ostatnio widzę, że Sims 3 cały czas przyprawia mnie o mikrozawały. Gdybyście mieli taki problem, że próbujecie kupić jakiś przedmiot i w kółko wam się kręci kółeczko ładowanie, albo w ogóle nie pojawia wam się to okienko, gdzie potwierdzacie zakup, wylogujcie się z Sims 3 Store. Najlepiej wyczyśćcie ciasteczka i pamięć przeglądarki i tak dalej. I zalogujcie się przez angielski store na nowo. W każdym razie w tym momencie mam życie na wsi i wydałam na nie, tak jak mówiłam, 350 około simpointsów zamiast 1500. Czyli tyle, ile normalnie kosztuje życie na wsi. A więc jeszcze raz po kolei, ponieważ prawdopodobnie zagmatwałam. Żeby tanio kupić cokolwiek na The Sims 3 Store, sprawdzamy w pierwszej kolejności naszą rozpiskę. I w tej rozpisce sprawdzamy, czy występuje to w dziennej rotacji. Zazwyczaj odpowiedź brzmi tak. Jeśli jest to zestaw bądź kompilacja, sprawdzamy, czy jakikolwiek element zestawu bądź kompilacji sam w sobie też bywa na dziennej promocji. Tutaj odpowiedź bywa różna. Jeśli tak, jeśli chcemy zapłacić jak najniższą cenę, czekamy, aż ów przedmiot jeden będzie na dziennej ofercie, kupujemy go wówczas, dzięki czemu uruchamiamy opcję uzupełnij swój zestaw, która łączy się z dziennymi ofertami. Dzięki czemu, kiedy cały zestaw lub kompilacja lub cokolwiek, więcej niż jeden przedmiot, będzie na dziennej ofercie, to w połączeniu z uzupełnij swój zestaw uzyskamy jeszcze lepszą ofertę. Jeszcze Wam pokażę, że kurnik, który właśnie kupiłam, kupując Życie na wsi, jest nie tylko częścią Życia na wsi, ale także właśnie kompilacji kwiecień 2013, czy kolekcji, whatever. Jak widzicie, ona aktualnie dla mnie kosztuje 655 simpointsów. Jednak zakładając, że chcę kupić całą tę kolekcję, albo zależałoby mi na innym należącym do tej kolekcji zestawie u Tudorów, to dzięki temu, że uruchomiła mi się opcja uzupełnij swój zestaw i to dość mocno zaawansowana, 52%, to mogę sobie sprawdzić w kompilacjach, czy dzięki temu nie kwalifikuję się na jakieś tańsze zakupki. Oczywiście przez to, że mamy już część rzeczy, nie możemy podążyć dokładnie tą ścieżką, bo na przykład mamy wszystko, co pochodzi z życia na wsi, ale na przykład możemy sprawdzić, czy nie opłaca nam się najpierw jeszcze kupić na przykład jednej rzeczy z Tudorów, zaczekać aż u Tudorów będzie na promocji, kupić i dopiero kupić kolekcję, albo może się okazać, że wtedy resztówka kolekcji jest w ogóle za darmo, albo że nic w niej nie zostało. Wszystko trzeba sobie dokładnie kalkulować, wszędzie zawsze jest spis przedmiotów w danej kolekcji czy w danym zestawie, więc albo trzeba być elastycznym, analizować dokładnie te listy, co i jak i kiedy, albo po prostu jeśli chcecie rzeczywiście wykupić wszystko, to kupować według tej listy. Tutaj bardzo istotna sprawa, jeśli chodzi o kupowanie konkretnych specjalnych parceli, to tutaj opcja z uzupełnij swój zestaw nie działa w taki sposób, jak powinna, albo w ogóle nie działa, więc nie wykupujcie wcześniej pojedynczych przedmiotów, żeby obniżyć sobie cenę całego zestawu, bo to nie zadziała. Po prostu patrzcie na dzienne promocje. Niestety trzeba właśnie zwracać uwagę na to, w jaki sposób się przeplatają różne zestawy i kompilacje, jeśli nam zależy na tym rzeczywiście, bo tutaj na praktycznym przykładzie, jeśli zależy nam na tych dwóch parcelach, to kupując je na dziennej ofercie wydamy 1400 simoleonów, a kupując je właśnie tak kaskadowo, najpierw kupując jakieś pojedyncze przedmioty, a potem kupując zestawy, które zawierają i przedmioty, i te parcele, to nagle się okazuje, że wydaliśmy 200 simpointsów mniej i jeszcze dostaliśmy dodatkowe rzeczy. Tak więc jeśli chcecie rzeczywiście wkręcić się w zakupy na The Sims 3 Store, zapraszam do odwiedzenia stron, o których mówiłam, do przeczytania sobie wszystkiego na spokojnie. Niestety jest to po angielsku, no nikt tego nie przetłumaczył dokładnie po polsku. Ja, tak jak mówię, bardziej chciałam wam w ogóle pokazać, że jest taka opcja, że The Sims 3 Store żyje, ma się dobrze i jest wbrew pozorom o wiele tańszy niż się wielu osobom zdaje z zewnątrz, że istnieją stałe, przewidywalne promocje, że można je jeszcze bardziej zbić w dół. Bardziej to jest jako zachęta, a nie tłumaczenie wszystkiego co do słowa, co jest w tych niezliczonych wątkach na forum. Oczywiście wszystkie linki będą w opisie, a jeśli macie jakieś pytania, jeśli coś powiedziałam mega zagmatwanie, to Piszcie też komentarze, będę odpowiadać. Postaram się każdemu pomóc. Film zrobiłam bez żadnego scenariusza, więc mógł być trochę chaotyczny, ale mam nadzieję, że mimo wszystko przekazałam wam wiadomość. Dzienne promocje, uzupełnij swój zestaw i heja do przodu, kupujemy rzeczy 4, 5, 6 razy taniej. Ode mnie to wszystko. Dajcie znać, co sądzicie, dajcie łapkę w górę albo w dół, dajcie mi subskrypcję, jeśli myślicie, że na nią zasługuję. I do usłyszenia. Ciao, ciao!